Więc dobrze, mamy barometr wyborczy 2023. Czy jesteś za budową Centralnego Portu Komunikacyjnego? Nie. Czyli wszystkie partie poza PiS. Jesteś za dalszym wypłacaniem tzw. 13 i 14 emerytury? No i co ja mam na to odpowiedzieć? Szybki komentarz. Mówię, że nie wiem, co mam wybrać, dlatego że żadna z tych opcji tak naprawdę nie odpowiada temu, co bym chciał. Uważam, że 13 i 14 emeryturę powinno się zintegrować po prostu w emerytury, a nie robić z nich osobną rzecz. Natomiast nie należy ich odbierać, jeżeli świadczenia mają pozostać na poziomie zbliżonym do dzisiejszego, bo byłoby to okradanie ludzi. Tyle ode mnie edytorsko. Czy jesteś za jak najszybszym zaprzestaniem wydobycia węgla i likwidacją elektrowni węglowych w Polsce? Tak. Czy jesteś za likwidacją powiatów? Nie. Ale likwidacją powiatów jako alternatywą, a co jest rozwiązaniem? Czy jesteś za likwidacją TVP Info? Mary krzyknęła tak, więc kliknę tak, ale szczerze mówiąc TVP Info wisi mi. Jeżeli zmienią się osoby tam pracujące, to... Czy jesteś za likwidacją wsparcia finansowego z budżetu państwa dla telewizji publicznej i radia publicznego? Nie, absolutnie nie. A to jest tak dużego jak obecnie. Jakie jest dzisiaj wsparcie dla... Ja chcę to wiedzieć, bo ja na ślepo nie odpowiadam na takie pytania. Wsparcie dla TV... Dla telewizji. Ile kosztują nas media publiczne? Rzeczpospolita. Telewizja Polska i Polskie Radio w latach 2016-2021 dostały 10,3 miliarda złotych z abonamentów i miliardy w rekompensatach. Ja wam powiem tak, gdyby na przykład zostawić, znaczy gdyby na przykład zlikwidować reklamy w tych mediach, to ja bym był totalnie za. W sensie zostawmy. To jest w porządku. Więc nie, nie jestem za likwidacją wsparcia. Czy jesteś za minimum 20% podwyżkami dla nauczycieli? Totalnie tak. Czy jesteś za natychmiastowym zamknięciem kopalni węgla brunatnego? Oczywiście, że tak. Turów powinien pójść w pizdiec. Czy jesteś za obniżeniem składek na ZUS? Nie. Czy jesteś za podniesieniem płacy minimalnej do 4242? <laughs> Haha, 4242! I 4300 od lipca, tak jak planuję. Płaca minimalna powinna wzrastać poziom inflacji. Tego jestem zdania. Płaca minimalna powinna się dostosowywać do inflacji. Czy jesteś za prywatyzacją takich firm? Nope, nope. Czy jesteś za przyznaniem samorządom terytorialnym większego niż obecnie udziału w wpływach z PIT i CIT i Lub przyznaniem udziału. Tak, tak, absolutnie tak. Samorządy powinny dostać więcej pieniędzy. Jesteś za przyznaniem związkom jednopłciowym tych samych praw, które mają związki małżeńskie. Absolutnie. Jesteś za ułatwieniem dostępu do posiadania do broni. Nie. Won. Czy jesteś za utrzymaniem 500+ i podwyższeniem go do 800 zł? Tak i nie, nie tylko dla pracujących. W dupie mnie pocałujcie z tym postulatem. Czy jesteś za większym niż dotąd rozdziałem państwa od kościoła? Zdecydowanie tak. Ciekawe, kto mi wyjdzie w tym horoskopie. Czy jesteś za wprowadzeniem tak zwanych stref czystego transportu w polskich miastach? Absolutnie tak. Absolutnie tak. To znaczy, ten postulat oznacza zablokowanie diesli między innymi w centrach miast, nie? Wyjdzie mi Lew? Trocki? Chciałbym. <laughs> Czy jesteś za wprowadzeniem bonu edukacyjnego dającego swobodę wyboru szkoły dla dziecka? Nie. Ponieważ on wcale nie da swobody wyboru szkoły dla dziecka. Czy jesteś za wprowadzeniem nieograniczonego prawa do aborcji? Tak, absolutnie, kurwa, tak. Czy jesteś za wprowadzeniem emerytur stażowych? Jak najbardziej. Warto pamiętać, idea emerytur stażowych sprowadza się do tego, że zamiast wieku może ci się liczyć po prostu łączny staż pracy. Co to jest za bon? Idea jest taka, że idea bonu edukacyjnego działa w ten sposób. Dają ci bilet i mówią, ty idź sobie wybierz szkołę, gdzie chcesz. I mówią, patrz, patrz, tu masz pieniążki, idź, wybierz sobie szkołę. I wiecie, jaki jest rezultat tego? Rezultat będzie taki, że rodzice, których nie będzie stać na dowożenie dziecka do szkoły dalej będą udupieni dokładnie w ten sam sposób, w który są. Rodzice, których będzie stać na dowożenie dziecka do szkoły, będą mogli faktycznie wybierać, ale szybko się okaże, że preferowane szkoły są przepakowane, a potem się okaże, że mnóstwo szkół jest niedofinansowanych i nie ma z czego funkcjonować, ponieważ za mało osób przeznaczyło bon na ich funkcjonowanie. Więc idealny sposób na rozpierdolenie naszego systemu edukacji. Czy jesteś za wprowadzeniem zakazu sprzedaży aut z silnikiem spalinowym od 2035 roku? Tak. I sorry, każdy, kto nie jest za wprowadzeniem czegoś za 12 lat, nie ma pojęcia, o czym mówi. Czy jesteś za wyprowadzeniem lekcji religii ze szkół i zaprzestaniem finansowania ich z pieniędzy podatników? Absolutnie tak. Czy jesteś za zakazem zatrudniania działaczy partyjnych i członków ich rodzin na kierowniczych stanowiskach i w radach nadzorczych spółek Skarbu Państwa i samorządów? Sure. Sure. Jak najbardziej. Czy jesteś za zmniejszeniem minimalnej odległości wiatraków od budynków mieszkalnych z obecnych 700 do 500 metrów? Co do zasady tak, ale ja bym chciał zobaczyć szczegóły tego, jakie to może mieć konsekwencje, bo tam na pewno powinny być wyłączenia od tej zasady. Czy jesteś za zniesieniem abonamentu radiowo-telewizyjnego? Tak, bo jest fikcją. I tak naprawdę doi przede wszystkim najuboższych, ponieważ ile osób na czacie zapłaciło w ciągu ostatnich 5 lat chociaż raz abonament radiotelewizyjny? Pamiętajcie, że za posiadanie komputera teoretycznie też powinniście płacić. Czy jesteś za zniesieniem dwukadencyjności w samorządach? Za zniesieniem? Nie. Czy jesteś za zniesieniem... Właściwie ja się też zaciąłem. Jest dwukadencyjność? Wprowadzono dwukadencyjność, ale uważam, że powinna być utrzymana. Ogólnie jakby W samorządach powinni rotować ludzie, nie? Dlaczego to jest dobry prezydent czy burmistrz? Sorry, ale jeżeli dobry prezydent czy burmistrz rządzi przez 8 lat, to myślę, że jest w stanie wskazać osoby, które są go w stanie zastąpić. Jakby ten system nie bazuje na jednej osobie i koniec, i do widzenia, i dzięki, i nara. I jeżeli ktokolwiek udaje, że jest inaczej, to... Czy jesteś za zniesieniem opłat za przejazd autostradami w Polsce, także tymi, które są zarządzane przez operatorów prywatnych? Sure. Jest to super nieważny postulat, ale sure. Czy jesteś za zniesieniem podatku dochodowego od emerytur i rent? Tak. Ja szczerze mówiąc nie rozumiem. Ja nie rozumiem, dlaczego emerytury są opodatkowane podatkiem dochodowym. To jest dość głupie. Czy należy wprowadzić tak zwane babciowe? Nie. Nie. To jest bardzo abstrakcyjne rozwiązanie. Plus zwróćcie uwagę, że to jest świadczenie dla matek, nie? Nie dla rodzin, to jest świadczenie dla matek. Bo idea tego świadczenia jest taka, że oni chcą ci zapłacić, jeżeli ty pójdziesz do pracy. Nie, ty nie zasługujesz na pieniądze po prostu, ty zasługujesz, jeżeli pójdziesz zapierdalać jak mały chomiczek. W związku z czym nie popieram sformułowanego w ten sposób świadczenia i wolałbym, kurwa, żeby istniało więcej żłobków i przedszkoli. Czy należy wycofać się z utworzenia komisji do spraw zbadania wpływów rosyjskich? Tak, ta komisja to jest cyrk. Należy zlikwidować KRUS, a osoby wykonujące działalność rolniczą włączyć do powszechnego systemu ubezpieczeń zdrowotnych? Nie. KRUS jest, jakby nie ma nic złego w istnieniu KRUS-u. Tak naprawdę tylko ludzie, którzy cwaniaczą, żeby być w KRUS-ie, a nie ZUS-ie, powinni być, kurwa, bici sękatym kijem. Należy zlikwidować Narodowy Fundusz Zdrowia, zastępując go kilkoma konkurencyjnymi funduszami. Tak, pod warunkiem, że nad nimi będzie jeden podmiot, który negocjuje ceny leków. Czy Polska powinna przyjąć euro zamiast złotówek w najbliższej kadencji? Nie, ni chuja, nie, nigdy. Czy Polska powinna radykalnie zwiększyć wydatki na armię i uzbrojenie? Radykalnie nie. Szczególnie, że PiS już dokonał, już podniósł nakłady, więc nie potrzebujemy dalszego podnoszenia. Czy Polska powinna spełnić wszystkie warunki, które władze Unii wstawiają nam w kwestii praworządności i reformy wymiaru sprawiedliwości? Tak. Czy Polska powinna zabiegać o reparacje od Niemiec za II wojnę światową? Nie, kurwa, to jest cyrk, no. To jest... My nie jesteśmy małym, wyniszczonym w tym momencie podmiotem, który cierpi, no. To jest dejcie nam Niemce. Polska powinna zwiększyć armię do 300 tysięcy żołnierzy, tak jak planuje obecny rząd. Nie, ni chuja, nie wiem, skąd oni kurwa tych ludzi wezmą. Popierasz politykę klimatyczną Unii Europejskiej Fit for 55? Tak. Tak, bardzo ją popieram. Opłaty za emisję dwutlenku węgla przez właścicieli budynków, aut i rolników. Tak. Also to jest tak to jest bardzo manipulacyjnie skonstruowane, ponieważ wyznaczają tylko te rzeczy, które ludzi zdecydowanie stresują. Właścicieli budynków, aut i rolników. A, okej, dobra, właściciele rolników. Dobrze, teraz to... Now I hear it. Faktycznie. Co to jest Fit for 55? To jest ten Program, który ma doprowadzić Unię Europejską do net zero w 2050 roku. I jedną z jego części jest właśnie między innymi zakaz sprzedaży samochodów spalinowych. Tam jest dużo rzeczy. No to jest ten cały cyrk z docieplaniem budynków, gdzie bardzo mało się mówi o tym, że to docieplanie budynków jednak powinno być w znacznej części finansowane przez samorządy i przez państwo. No to są takie rzeczy, które... Czy rodzice uchylający się od obowiązkowych szczepień ochronnych powinni być karani mandatami? Tak, jak kurwa najbardziej. Nie chcemy powrotu wszystkich kurwa best hitów ostatnich kilku stuleci, no. Ja nie chciałbym zobaczyć na przykład polio znowu, no. Czy uważasz, że państwo powinno nas wspierać przy zakupie pierwszego mieszkania lub budowie domu? Nie. Nie, ponieważ wszystkie te zmiany są proinflacyjne. Czy wszystkie leki refundowane powinny być bezpłatne dla osób do 18 oraz po 65 roku życia? Jezus Maria, tak do 18 roku życia, nie dla seniorów, jebać seniorów. Ja wolę ten program refundowane leki po 5 zł, żeby było dla wszystkich, nie? W sensie, jeżeli lek jest na receptę, to kosztuje 5 zł. To jest dużo lepszy pomysł dla mnie. Ale nie ma takiej opcji oczywiście, bo kurwa to jakiś pijany wujas montował ten barometr. Czy w Polsce należy przywrócić wykonywanie kary śmierci? Nie, kurwa! Czy w ramach walki ze smogiem jesteś za wprowadzeniem zakazu montowania i używania kominków oraz pieców na paliwa stałe, węgiel, drewno, pelet? Tak. Polska ma jedną z gorszych jakości powietrza, kurwa, w Unii Europejskiej. No i chuj, nie? Koniec. Koniec życia. Zieloni mi wyszli. Na szczęście nie ma takiej partii jak Zieloni. Sorry, mordy, ale naprawdę potrzebujecie wiedzieć, dlaczego jestem przeciwko karze śmierci? No nie wiem, kurwa, może dlatego, że absolutnie nic nie rozwiązuje. Odsetek tych błędnych skazań jest na tyle duży, że doprowadziłaby do całej masy cierpienia i krzywdy, a koniec końców kara śmierci nie przyczynia się nijak do poprawy statusu osób poszkodowanych albo ich rodzin. No nie, może dlatego. Może dlatego, że fakt, że się czegoś lub kogoś brzydzimy, nie oznacza, że powinniśmy go zabić. Jakby ludzie przez całe stulecia próbowali wymyślić wreszcie ten cywilizowany sposób wykonania kary śmierci, jakoś kurwa nigdy im się nie udało. Mało tego, wiele dzisiejszych cywilizowanych sposobów na wykonanie kary śmierci w praktyce potrafi być gorsze niż dawniejsze.
Słyszałem o eutanazji wszędzie! Dwie nieskończoności u Caroline Dakrowa i Jasiek. Pojedyncze nieskończoności Flavius, LWZK Janek oraz kto panu tak skasztanił? Osoby dające pizzę Adam Pawłowski, Radafek, Krzysztof Karliński, Dawid Korzeniowski, Szefo oraz Ewa Sadowska, dawcy kawy z ciastkiem, Michał Piotrowski, Patrycja Zwardoń, Gruby Mefisto, Piotr Strzemieczny, Bartłomiej, Rutka Dedok, Wiktor Rokowski, Łukasz Puchalski, Jakub Jack, Borsuk Cukrowy, Adrian Jamrozik, Chrysku, Marok W, Rewo, Bechanor, Silius, Samrion, Hypatia oraz Eryk Foss. Dawczynie kawy, Kropster, Jarosław z Lublina, George Soros, Azir Robin, Adam Heinrich, Miku 39, Excise, Jakarentifo, Proton Nowy, Tomuś Miejscowy, Dom Egg oraz Hagnon i wreszcie osoby dające herbatę, Arkadiusz Gumiński, Pączek The Boss, Lakardar, Paweł Pawlik, Antybristler, Inżynier Pilny, Patty Master 3000, Miko Mąkowski, Hubert Mazur, Dzika Kaczka, Maciej Dzieliński, Chikoły, Smoki Dora, Dam Podkreśnik, Adrian Wlubel, Chmisiek, Daru, Nat, Claudine, Miriachia, XLS oraz Groten. Bądźcie amazing. Wspierajcie się nawzajem. Do zobaczenia.